Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, dzień dobry. Moim i Państwa gościem jest europoseł Nowej Lewicy Robert Biedroń.
Dzień dobry, panie redaktorze, i dzień dobry państwu.
Często się zdarza panu palić trawkę?
<laughs> Nie, ostatnio w ogóle, ale zdarzało się, przyznaję.
Bo jednym z tych pomysłów, o których pan mówił w ostatni weekend podczas konwencji Lewicy, jest właśnie dekryminalizacja marihuany.
No tak, bo to jest nienormalne, że dzisiaj łamiemy życie, kariery młodym ludziom, którzy dopiero wchodzą w dorosłość i często padają ofiarą niesprawiedliwego prawa, bo przypomnę, za posiadanie nawet niewielkiej ilości marihuany w Polsce grozi do 3 lat więzienia. Jest to nienormalne, niesprawiedliwe i trzeba to zmienić. I my jako Lewica zawsze konsekwentnie o to walczyliśmy i uważamy, że można to zrobić także z poziomu unijnego. Ja jestem założycielem takiego zespołu do spraw dekryminalizacji marihuany w Parlamencie Europejskim. Będziemy o to walczyć. To jest standard europejski, którego w Polsce nadal brakuje.
Ostatnio Berlińczycy się cieszyli z powodu legalizacji marihuany. Tam dosyć duży tłum się zebrał, no i zrobiło się gęsto od dymu po północy przy Bramie Brandenburskiej.
No tak, tylko my w Polsce też mamy przecież marsze konopne, mamy ruch wolnych konopi, które też bardzo wspieram, ale myślę, że najważniejsze jest to, żeby unormalizować to, żeby państwo wzięło odpowiedzialność za coś, co dzisiaj jest szarą strefą i w jakiejkolwiek szkole, do jakiejkolwiek szkoły pan pójdzie, zobaczy pan, że tam jest dealerka, która jest niekontrolowana, która sprzedaje nie wiadomo co, z czego to jest zrobione i tak dalej. To jest zagrożenie dla młodych ludzi, to jest niebezpieczne i państwo powinno tutaj wkroczyć i nie tylko to w jakiś sposób okiełznać legislacyjnie, czy także jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, ale także jeśli chodzi o kwestie finansowe. To są około 4 miliardy złotych dodatkowo do budżetu państwa i ja chciałbym, żeby podobnie jak inne używki państwo reguluje, także tą używkę państwo miało pod kontrolą, bo tu chodzi o bezpieczeństwo ludzi, chodzi o kwestie związane z prawem i chodzi o kwestie związane z finansami. Normalna sprawa w całej Europie, w Polsce tego brakuje, my jako Lewica chcemy to zmienić.
Skoro już pan zaczął o szkołach, to kolejny z pomysłów – wyprowadzenie religii ze szkół.
2 miliardy złotych każdego roku kosztuje nauczanie lekcji religii w szkołach i my uważamy jako Lewica, że te pieniądze po pierwsze można przeznaczyć na lepsze rzeczy, po drugie odciążyć szkołę, uczniów, przede wszystkim i nauczycieli, których program jest przeładowany. Młodzi ludzie spędzają bardzo dużo czasu w polskiej szkole. Miejsce religii jest w salkach katechetycznych i tam może ona być nauczana, a nie w szkole, która powinna być świecka i którą po prostu najzwyczajniej w świecie nie stać na to, żeby finansować. I ubolewam też, że W tej sprawie tak mało jest nadal robione w obecnym rządzie. My jako Lewica chcemy przyspieszenia w tej sprawie. Uważamy, że nie może być tak, że w 2024 roku w świeckich szkołach nadal za publiczne pieniądze prowadzi się tego typu lekcje. Salka katechetyczna jest odpowiednim miejscem.
Likwidacja Funduszu Kościelnego to kolejny z punktów, o których pan osobiście mówił.
Tak, no to jest pakiet świeckiego państwa. Oprócz wyprowadzenia lekcji religii ze szkół trzeba zlikwidować fundusz kościelny.
Mhm.
Ten fundusz powstał na zasadzie zadośćuczynienia Kościołowi za straty poniesione podczas byłego systemu. Dawno już te straty zostały wyrównane i nawet z nawiązką. Szczecin może tutaj także wiele opowiedzieć, jak oddawano grunty i tak dalej, jak budynki przekazywano za symboliczną złotówkę. Więc trzeba to zmienić i państwa nie stać na to, żeby finansować bogaty kościół. To trzeba unormalizować. Naprawdę, Polska jest 20 lat w Unii Europejskiej. Najwyższa pora, żeby te europejskie standardy trafiły w końcu do Polski, jeśli chodzi o świeckie państwo, jeśli chodzi o kwestie regulacji używek, jeśli chodzi o kwestie praw kobiet, jeśli chodzi o wynagrodzenia europejskie. My walczymy o te europejskie standardy, bo jesteśmy najbardziej proeuropejskim ugrupowaniem ze wszystkich.
Jest pan europosłem już od kilku lat. Startuje pan teraz na kolejną kadencję jako jedynka z Mazowieckiego. To co pana sprowadza do Szczecina i do Pomorza Zachodniego dzisiaj?
Jestem współliderem Lewicy, więc biorę odpowiedzialność za naszą formację, która tutaj akurat, i chciałbym podziękować, ma dość dobre poparcie i za to poparcie wszystkim wyborcom dziękuję. Mamy naszego kandydata, lidera listy zachodniopomorskiego i lubuskiego, pana byłego premiera Włodzimierza Cimoszewicza, który wprowadzał Polskę do Unii Europejskiej, więc jest to kandydatura nie tylko bardzo mocna, bardzo szanowana, ale także symbolicznie ważna dla Polek i Polaków. I przyjechałem pana premiera tutaj wesprzeć. Będziemy mieli wspólną konferencję prasową dzisiaj w Świnoujściu na przejściu granicznym polsko-niemieckim, pokazując też szczególnie temu młodemu pokoleniu, które nie pamięta czasów, kiedy potrzebny był paszport, książeczka walutowa na przykład, wizy i tak dalej, że dzisiaj dzięki obecności w Unii Europejskiej nie ma granic de facto, możemy przejechać z Warszawy do Lizbony bez paszportu i to jest jedno z osiągnięć, o którym powinniśmy mówić, bo ci wszyscy szaleńcy z PiS-u i z Konfederacji opowiadający, że Polska może wystąpić z Unii Europejskiej, że poradzimy sobie bez Unii Europejskiej, no chcą, to jest bardzo niebezpieczna retoryka, bo Wyprowadzając Polskę z Unii Europejskiej, wpadniemy w orbitę Rosji i Białorusi. A co to oznacza? Wystarczy spojrzeć na Ukrainę.
Joachim Brudziński na antenie Radia Szczecin zapewniał, że PiS jest bardzo prounijny i wcale nie myśli o żadnym polexicie.
PiS brata się z koniami trojańskimi Putina. Przypomnę, pan premier Morawiecki ostatnio wystąpił na zlocie tych wszystkich szaleńców proputinowskich w Hiszpanii, gdzie prezentował bardzo antyeuropejską politykę. Przypomnę, że koledzy pana Brudzińskiego i koleżanki nazywali flagę unijną szmatą, wyprowadzali ją z budynków publicznych, mówili, że jesteśmy pod brukselską okupacją. Nie będę już cytował pana prezydenta Dudy, który mówił o wyimaginowanej wspólnocie, więc tych przykładów nie tylko praktycznych, bo Polska przez ostatnie lata w Brukseli siedziała na jeżyku karnym, ja to obserwowałem. PiS nie miał nic do powiedzenia w żadnej sprawie, był największą delegacją narodową, ale w sprawach europejskich nie miał nic do powiedzenia. W Brukseli trzeba siedzieć przy jednym stole i ostro negocjować polskie interesy. Jeżeli chcemy coś znaczyć, to Polska powinna proponować różne rzeczy. My jako Lewica proponujemy na przykład konstytucję dla Europy, zniesienie patologii dotyczącej weta, które blokuje ważne inicjatywy, na przykład dotyczące Ukrainy czy opodatkowania wielkich korporacji.
Mhm.
I tam trzeba negocjować. Lewica jest drugim ugrupowaniem w Parlamencie Europejskim. Jesteśmy drugą siłą polityczną. Mamy realny wpływ na realne zmiany i dlatego warto głosować na Lewicę. Polecam pana Cimoszewicza i innych kandydatów i kandydatki.
No właśnie, bo Joachim Brudziński raczej mandatu jest pewny, podobnie jak pan Bartosz Arłukowicz, a z okręgu 13 prawdopodobnie takich mandatów będziemy mieć dwa. No bo nie spodziewamy się jakiejś gigantycznej frekwencji, żeby udało się zdobyć te trzy mandaty, więc Włodzimierz Cimoszewicz trochę wystawiony tak może być ciężko.
Trzeba zmienić ordynację wyborczą, ona jest niesprawiedliwa. Państwo płacicie cenę za złą ordynację wyborczą, która nie daje szans pełnej reprezentacji w Parlamencie Europejskim. Dwa mandaty z takiego ogromnego i bardzo znaczącego okręgu, jakim jest Zachodnie Pomorze i Lubuskie, to jest zdecydowanie za mało. I musimy to zmienić. My jako Lewica zapowiedzieliśmy zresztą, mogę to zapowiedzieć u pana też, bo to dawno chyba nie było tej dyskusji, będziemy wychodzili z inicjatywą zmiany ordynacji wyborczej, oczywiście po wyborach, ale tak, żeby skroić te okręgi wyborcze nie pod PiS czy jakieś inne duże ugrupowanie, ale tak, żebyście państwo mieli sprawiedliwą reprezentację w Parlamencie Europejskim.
Czyli co, mniej okręgów? Na przykład...
Nie, tak, mniej okręgów, jeden być może wielki okręg wyborczy. Taki jest standard europejski. W Europie tworzone są listy krajowe, w których układa się tę listę tak, żeby ta reprezentacja była proporcjonalna, żeby każdy okręg czuł się reprezentowany.
Mhm.
Dzisiaj państwo tutaj w Zachodniopomorskim, Lubuskim tego nie macie. Macie dwie siły polityczne, które zawsze zgarniają mandaty, a poza tym nie macie żadnej reprezentacji. To jest niesprawiedliwe. Szczecin, Zachodnie Pomorze zasługuje na swoją reprezentację w Parlamencie Europejskim, która będzie większa niż Brudziński i jeszcze jeden dodatkowy poseł. To musi się to zmienić.
Czyli mówi pan, że to nieważne, kto tam jest na tej jedynce i tak byłby mandat dla Prawa i Sprawiedliwości i dla Platformy, tak?
Taka jest ordynacja wyborcza niestety i oczywiście zdarza się, że ten mandat czasami przechodzi. Ja wierzę głęboko, że tak się stanie w przypadku pana premiera Cimoszewicza, który na pewno osiągnie tu dobry wynik. Zachęcam do tego głosowania, ale na przyszłość te zmiany są konieczne, żebyście państwo mieli sprawiedliwą reprezentację w Parlamencie Europejskim. Dzisiaj nie macie.
Zanim uciekniemy do internetu, jeszcze chciałbym zapytać, żeby też słuchacze, którzy słuchają nas w FM <laughs> usłyszeli, euro przyjmiemy jako Polska, czy nie ma na razie szans na to?
Dzisiaj na pewno nie ma szans, bo Polska nie spełnia kryteriów wstąpienia do strefy euro, więc to się dzisiaj nie wydarzy, ale na pewno w pewnym momencie trzeba będzie to zrobić, bo do tego się zobowiązaliśmy wchodząc do Unii Europejskiej, podpisując traktaty. Ale dzisiaj nie ma tego przestrzeni. My jako Lewica uważamy, że najpierw powinniśmy mieć europejski standard wynagrodzeń, dogonić tą średnią europejską, jeśli chodzi o wynagrodzenia. To jest nasz cel. Jesteśmy ugrupowaniem, które jest tym konsekwentne. Przypomnę, w ostatniej kadencji Parlamentu Europejskiego osiągnęliśmy kompromis, jeśli chodzi o europejską pensję minimalną. To, że w Polsce rośnie pensja minimalna, zawdzięczacie państwu między innymi Lewicy, która to wywalczyła w Parlamencie Europejskim, bo jest odpowiednie prawo, które zmusza rządy do podniesienia tej pensji minimalnej, więc dzisiaj walczymy jako Lewica w Parlamencie Europejskim, żebyśmy mieli po 20 latach obecności Polski w Unii Europejskiej europejską pensję średnią, że jak już mamy ceny europejskie, jak pan pójdzie do sklepu w Szczecinie, w Świnoujściu, czy w Gryfinie, czy gdziekolwiek, to ma pan ceny europejskie.
Mhm.
Ale jak pan popatrzy na wyciąg z konta, jak pan dostaje pensję, to niestety prawdopodobnie pensję ma pan nadal wschodnią. I musimy to zmienić.
Dziękuję pięknie słuchaczom, którzy są z nami na DAB+ i w FM-ie i uciekamy do internetu. Zapraszam do słuchania nas dalej na radioszczecin.pl i na naszym radiowym Facebooku. To kolejne tematy. Moim i Państwa gościem jest Robert Biedroń, europoseł Lewicy. Ja bym chciał wrócić jeszcze do tej konwencji, która odbyła się w ten weekend. Tam było też dużo o prawach pracowników. Taki pomysł 35-godzinny tydzień pracy z zachowaniem pensji.
Tak, bardzo sprawiedliwy, ponieważ Polacy pracują najwięcej w Europie, a zarabiają nadal niewiele i musimy doprowadzić do tego, żeby pensje rosły, a czas pracy był skrócony, ponieważ pracujemy najwięcej. Musimy to jakoś okiełznać. Jesteśmy przemęczeni, odbywa się to kosztem naszego życia rodzinnego i podobnie jak w innych krajach, we Francji, w Niemczech to jest testowane, także w Polsce są firmy, które na przykład Herbapol testuje taki skrócony czas, tydzień pracy, żebyśmy ten standard wprowadzili do Polski, bo to się Polakom po prostu należy.
Mhm.
Jesteśmy społeczeństwem, które bardzo dużo pracuje i dobrze by było, żeby ten czas pracy był skrócony, nie kosztem wynagrodzenia i to jest bardzo ważne, bo czasami gdzieś tam pojawiają się takie zapowiedzi, że będzie to kosztem wynagrodzenia. Nie, będziemy po prostu pracowali. Pan jako redaktor, który pracuje na etacie, będzie pracował 35 godzin w tygodniu albo 4 dni w tygodniu, a miał pensję, którą ma pan dzisiaj zapewnioną.
Chciałbym pracować 40, ale to... <laughs>
40, proszę bardzo. Jak pan chce więcej pracować albo...
Nie, chciałbym pracować tylko 40 jak na razie.
A tylko.
<laughs> Tak, ale to moje początki w Radiu Szczecin, więc może kiedyś będzie to 40, a później już 35.
<laughs> No, to my do tego zmierzamy.
Ale tam w tych punktach jest także prawo bycia offline, czyli właśnie do rzucenia telefonu w kąt i nieodbierania tych telefonów, tej poczty służbowej po godzinach pracy.
No bo to wkurza ludzi. Znaczy, jeżeli szef w weekendy pisze do pracowników, no to jest to coś jest dziwnego. Nie na to się umawiali pracownicy, nie taki powinien być standard, jeśli chodzi o przestrzeganie prawa pracy i chcielibyśmy, żeby ci ludzie mieli czas na odpoczynek. No, jesteśmy naprawdę zapracowanym społeczeństwem i szef powinien wiedzieć, że są godziny, w których pracownik powinien odpoczywać, a nie być ciągle, jak to się mówi, jak pan już użył tego angielskiego słowa, na stand-by'u.
Mhm.
Tak nie może być i trzeba to zmienić. Jest zresztą też w tej sprawie prawo europejskie, które też będzie to regulowało, właśnie dotyczące work-life balance to się nazywa.
Tak jest. Europejski Fundusz Mieszkaniowy, krótko.
Tak, no to jest problem braku mieszkań jest w całej Europie. Polska nie jest wyjątkiem. W Polsce brakuje 2 milionów mieszkań. Szczecin jest jednym z przykładów, że ceny mieszkań rosną dramatycznie, brakuje ich, ludzie.
A my jesteśmy nauczeni, że trzeba kupić.
Jesteśmy nauczeni, że trzeba kupić, ale nie zawsze musimy je kupować. Znaczy, jeżeli pan pojedzie do Wiednia, do Berlina, do wielu innych miast w Europie, to tam miasta, ale przede wszystkim państwa, rządy państw wprowadzają takie powszechne programy budowy mieszkań z niskim czynszem, gdzie w polskich warunkach pewnie za około 800 tysięcy złotych może pan wynająć takie 50-metrowe mieszkanie i normalnie żyć w Szczecinie, czy w Krakowie, czy w Warszawie. Uważam, że to tak to powinno wyglądać. Dlatego domagamy się powstania takiego europejskiego programu budowy mieszkań, który w całej Europie będzie miał przeznaczony, dla całej Europy będzie miał przeznaczony budżet, gdzie państwa narodowe, członkowskie będą mogły z tego budżetu korzystać i budować te mieszkania.
Dużo tych obietnic i to takich blisko ludzi, blisko mieszkańców, a może pan powiedzieć o jakichś obietnicach sprzed poprzednich wyborów, które udało się panu już jako europoseł wprowadzić w życie?
Europejska Karta Praw Kobiet, na przykład europejski standard, jeśli chodzi o prawa kobiet, gdzie powstała karta i będzie ona negocjowana z przyszłą Komisją Europejską, co ona w praktyce oznacza, że Polki będą miały takie same prawa jak Francuzki, Belgijki czy Holenderki. Dzisiaj nie mają takich samych praw, na przykład jeśli chodzi o przerywanie ciąży. Z innej, ja byłem przewodniczącym Komisji Równouprawnienia, więc na przykład jeśli chodzi, wspomniał pan work-life balance, to między innymi też jest jedna z legislacji, nad którą ja negocjowałem i pracowałem, a w sferze na przykład budżetowej udało się wynegocjować największy budżet dla Polski, historyczny, którego PiS nie był w stanie do Polski sprowadzić przez te 8 lat swoich rządów.
Mhm.
My jako Koalicja Demokratyczna dzisiaj te pieniądze do Polski sprowadzamy, nie tylko jeśli chodzi o KPO, ale także fundusze spójnościowe. I jako członek Komisji Budżetowej pracowałem nad tym budżetem na przykład.
Mhm. Euro trochę pan odłożył?
Odłożyłem sporo. Ja chciałbym, żeby ten europejski standard pensji oznaczał właśnie takie pensje, gdzie człowiek będzie w stanie też odłożyć. O to walczę. Taka powinna być lewica, która zawsze się ogląda z tyłu i patrzy, czy nikt nie zostaje i próbuje doszusować innych. Tak, w Parlamencie Europejskim dobrze się zarabia.
Dobrze czy bardzo dobrze?
Bardzo dobrze.
Tak? To też dlatego pan chce kolejną kadencję?
Nie, panie redaktorze, ja naprawdę mam co robić i jako współprzewodniczący partii, <laughs> oprócz tego, że pracuję w Parlamencie Europejskim, też pracuję tutaj, ale ta praca w Parlamencie Europejskim przynosi konkretne, wymierne rezultaty. Jak ja patrzę na przykład, ile szans miałem i co zrobiłem, jeśli chodzi o wspieranie Białorusi. Ja byłem szefem delegacji białoruskiej.
Mhm.
Ile pomogliśmy opozycji białoruskiej, ile pomogliśmy Polkom i Polakom, jeśli chodzi na przykład o wdrożenie konwencji stambulskiej. Po wielu latach udało się to zrobić na poziomie Unii Europejskiej. Pomoc, jeśli chodzi o niższe rachunki. Polacy nadal płacą najwyższe rachunki, ale ta wspólna polityka energetyczna. Wszędzie tam, gdzie PiS podkładał nogę, my staraliśmy się iść do przodu. To było trudne, ale udało się bardzo wiele załatwić i ta kolejna kadencja będzie pewnie trudniejsza, bo jesteśmy zagrożeni falą szaleństwa prawicowego. Konfederacja i PiS są na czele na pewno tego szaleństwa w mojej ocenie, gdzie wiele rzeczy może być zastopowanych, na przykład jeśli chodzi o prawa kobiet. Bardzo się tego boję, mówię szczerze. Bardzo się boję, że to, co zrobił PiS z Konfederacją tutaj Polkom, przypomnę, złożyli wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, ograniczając prawa kobiet, mogą próbować robić w Parlamencie Europejskim, w Unii Europejskiej, jeżeli wielu się z nich dostanie. Więc jak ktoś chce głosować na Konfederację albo PiS, to niech się zastanowi, co robi swoim najbliższym w otoczeniu córką, matką, babką, koleżanką z pracy, bo to jest bardzo niebezpieczne.
Chciałbym jeszcze zapytać na koniec w odniesieniu do ostatniej przepychanki na antenie telewizyjnej z panem Przemysławem Czarnkiem o poziom debaty politycznej w Polsce.
Poziom debaty politycznej w Polsce sięgnął dna, ale widzę, że jeszcze ktoś tam z dołu puka i jest jeszcze kolejne dno, jak widać. Ja nie chciałbym komentować tego akurat wydarzenia i pana Czarnka. Myślę, że to się samo komentuje, ale myślę, że generalnie ja się boję, że wcześniej czy później dojdzie do takiej tragedii jak na Słowacji. My się niczego nie nauczyliśmy po śmierci Pawła Adamowicza i politycy przekraczają kolejne granice, przykładając rękę do kolejnej tragedii. To jest najgorsze. To dno dna, jeśli chodzi o debatę, ciągle nam się wydaje, że już osiągnięte i ciągle jest jeszcze gorzej. I od mowy nienawiści do przestępstw nienawiści jest bardzo krótka droga. Akurat w pańskim radiu, w Radiu Szczecin, nie muszę o tym przypominać, bo państwo macie też bardzo traumatyczne doświadczenie z tego poprzedni rządzący tym radiem. Myślę, że popełnili też bardzo karygodne błędy, które przyłożyły rękę do eskalowania tego konfliktu i do realnych ofiar, które takie konflikty przynoszą.
Okej. To jeszcze pozwolę sobie ostatnie pytanie na koniec, bo dużo pan mówił o Europejskiej Karcie Praw Kobiet, o tym, jak pan bardzo dba o to, żeby kobietom było lepiej w życiu, a jednak gdzieś u pana w historii tam ten konflikt z mamą cały czas dzwoni.
No tak, ale to, wie pan, to jest historia milionów rodzin, które żyją w takiej, żyją rodziny, których jest alkoholizm.
Pytali o to słuchacze też.
Mój ojciec był alkoholikiem, ja nigdy tego nie ukrywałem. U mnie była przemoc domowa i tak się ta historia złożyła, że niestety ja to wyjaśniałem wielokrotnie i nie chcę wracać do tej traumatycznej historii, ale to też pokazuje, że mamy pewien problem.
Mhm.
To jest nieprzerobione w wielu rodzinach. Ludzie nie rozumieją tego i wykorzystują też politycznie. I to wydaje mi się, że jest kolejny przykład tego, jak można fake newsy rozprzestrzeniać w dobrej sprawie niestety.
Czy dzisiaj wasze relacje są poprawne, czy nie ma po prostu tych relacji?
Ja nie chcę o tym rozmawiać. Moje relacje z mamą zawsze były poprawne i państwo wiecie, to można to zobaczyć i tak dalej.
Okej.
To są moje prywatne sprawy. Ja o nich mówię publicznie, dlatego że uważam, że problem alkoholizmu i przemocy w rodzinie jest poważnym problemem. To dotyczy milionów ludzi w Polsce i dla mnie to jest sytuacja trudna, ale uważam, że trzeba o tym mówić, dlatego że to jest realny problem. Ja czasami wracam do tej prywatnych historii, ale uważam, że to państwo powinno też coś z tym zrobić. To nie jest tylko historia Biedronia, w którym była przemoc domowa i my jako rodzina cierpieliśmy przez to, ale to jest problem dużo bardziej powszechny.
A mam takie wrażenie, że politycy zajmują się wszystkim, tylko nie rzeczami, które są ważne. Każdego dnia w Polsce kobiety są ofiarami przemocy domowej, dzieciaki przez to cierpią i państwo także tutaj powinno więcej zrobić, a nie robi.
Dziękuję. Tu kropka. Moim Państwa gościem był Robert Biedroń, europoseł Lewicy i kandydat na europosła z Mazowieckiego.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.